Dzień dobry, proszę Państwa. Z uwagi na bardzo duże zainteresowanie prywatnymi prośbami od Was, widzowie, o rozmowy ze mną, chciałbym Wam powiedzieć, że od dzisiaj y, jestem dostępny dla Was prywatnie. Proszę Państwa, wchodzicie na link podany niżej, na mojego messengera, piszecie do mnie wiadomość i uzgadniamy sobie nasze prywatne, osobiste spotkania. Będą to spotkania y, natury, jakby to powiedzieć, nauczyciel-uczeń, tak? To będą korepetycje z życia. Będzie, będziemy rozmawiać o problemach, będę wam mówił z mojej strony, jak być mężczyzną, jak ogarnąć świat, jakie widzę rzeczy w waszym życiu. Jeżeli będzie mieć, jeżeli będziecie opowiadać o swoich problemach, ja mogę wam ze swojej strony powiedzieć, jak ja to widzę. Mogę wam powiedzieć, w którą stronę podążać, jak ogarnąć mniej więcej swoje życie i jak widzę to, żeby stać się sprawczy i w końcu mieć nadzieję na jakieś normalne życie. Także z uwagi na to, że bardzo dużo ludzi mnie pyta i prosi o to, zaczynam konsultację. Proszę wejść w link podany w opisie i tam y, będzie można się ze mną prywatnie skontaktować i do, co do szczegółów i spokojnie te szczegóły sobie wtedy ustalimy. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.